Witajcie! Monika Zalewa, Tax Medica, Księgowość dla Lekarzy. W grudniu mówiłam o mikrorachunkach podatkowych, o rachunkach, które pojawiły się, o rachunkach bankowych urzędów skarbowych, które pojawiły się od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Jednak pojawiło się trochę pytań związanych z tym tematem i dzisiaj postanowiłam, że na te pytania odpowiem. Przypomnę, co to jest mikrorachunek podatkowy. Przedsiębiorcy prowadzący już dłużej działalność gospodarczą, co najmniej dwa lata, znają już to narzędzie, znają, znają je z ZUS, ponieważ tam pojawiło się jako po raz pierwszy od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Również w Urzędzie Skarbowym będziemy się posługiwać naszymi osobistymi, indywidualnymi rachunkami bankowymi. Do tej pory funkcjonowało to w ten sposób, że każdy urząd skarbowy miał swoje własne rachunki. Osobny dla podatku P I T, osobny dla C I T, osobny dla V A T oraz osobne rachunki bankowe dla innych podatków. Od pierwszego stycznia tegoż roku podatki P I T, C I T i V A T będziemy płacić na nasze osobiste, indywidualne konta w urzędach skarbowych, zwane właśnie mikrorachunkami. To są takie trochę wirtualne rachunki. Ułatwienie polega na tym, że nie będziemy musieli znać większej liczby rachunków, ale tylko jeden. I zmiana urzędu skarbowego, co często ma miejsce w większych miastach, powodowała konieczność zmiany numeru rachunku, na który wpłacaliśmy nasze podatki. Od tego roku nie będzie już takiej konieczności, ponieważ nasz numer rachunku będzie przypisany do nas, a nie do urzędu skarbowego. Wprawdzie lekarze opłacają tylko podatek dochodowy od osób fizycznych, czyli tak zwany P I T. W związku z tym dla nich nie jest to specjalne ułatwienie, ale dla innych przedsiębiorców myślę, że jest to, jest to dobra zmiana, jakkolwiek to zabrzmiało. Skąd ten rachunek wziąć? Można go uzyskać z dwóch źródeł. Pierwszym jest niezmiennie Urząd Skarbowy, natomiast drugim to strona podatki kropka gov kropka p l i na tejże stronie, to jest strona Ministerstwa Finansów, tutaj zaznaczam, żeby tylko z tej strony, ewentualnie jeżeli nie z Urzędu Skarbowego, pozyskiwać informacje o swoich numerach rachunku bankowego. Tam na tej stronie należy odszukać zakładkę Generator mikrorachunku i za pomocą tego generatora wygenerować mikrorachunek dla siebie.
Wchodząc tam na pewno zauważycie, że system pyta Was bądź o numer PESEL, bądź o numer N I P. I pierwsze pytanie powstaje, według którego identyfikatora mam wygenerować sobie swój rachunek podatkowy. Generalna zasada jest taka, że jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą lub jesteś zarejestrowany jako czynny podatnik podatku V A T, posługujesz się numerem N I P i generujesz swój mikrorachunek podatkowy za pomocą numeru N I P. Jeżeli natomiast jesteś osobą fizyczną, nie prowadzącą działalności gospodarczej, a jedynie uzyskujesz dochody z pracy, na etacie, z umów zleceń, z umów o dzieło, Twoim identyfikatorem jest numer PESEL. Z czego składa się mikrorachunek podatkowy, to powiem jako ciekawostkę, a przy okazji powiem to po to, żebyście też mogli sprawdzić, czy Wasz numer rachunku jest wygenerowany prawidłowo. On tam zawiera w sobie pewne stałe elementy, ale to, co jest w tym rachunku najważniejsze, to właśnie Wasz identyfikator. Jeżeli wygenerowałeś, wygenerowałaś rachunek bankowy swój za pomocą numeru N I P, to ten N I P będzie w rach-, w numerze rachunku bankowego. Sprawdź, czy jest on poprawny, zanim dokonasz pierwszej wpłaty na swój podatek dochodowy. Tak samo w przypadku numeru PESEL, jeżeli to tym identyfikatorem posługujesz się, generując swój mikrorachunek, sprawdź, czy jego numer znajduje się w numerze rachunku bankowego i czy jest poprawny. Kolejne pytanie, jakie zadali nasi klienci, było takie. Prowadzę jednocześnie działalność gospodarczą i pracuję na etacie. Jakiego identyfikatora mam użyć przy generowaniu mikrorachunku? Wracając do samego początku, jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą, to generujesz mikrorachunek za pomocą numeru N I P, niezależnie od tego, że wykonujesz jeszcze pracę na umowie o pracę czy na umowie zleceniu. Posługujesz się jednym mikrorachunkiem i zasada jest taka: jeśli prowadzisz działalność gospodarczą, posługujesz się mikrorachunkiem z N I P. Nieważne jest to, że osiągasz dochody również z innych źródeł. Kolejne pytanie. Składam P I T ze współmałżonkiem. Na czyj numer rachunku, na czyj numer mikrorachunku podatkowego dokonać wpłaty podatku? Zasadniczo zeznanie roczne, jeżeli składasz je ze współmałżonkiem, ono podzielone jest na takie jakby dwie części. W pierwszej części pokazuje się dane podatnika, czyli na przykład Twoje, a w drugiej części pokazuje się dane współmałżonka. Więc jeżeli to Ty jesteś podatnikiem na swoim zeznaniu, podatek należy opłacić na Twój mikrorachunek.
Jeżeli Ty jesteś w zeznaniu wykazany, wykazana jako współmałżonek, to zapłaty podatku należy dokonać na konto Twojego małżonka, który jest pokazany jako podatnik na Waszym zeznaniu podatkowym. Czyli zawsze podatek z danego zeznania opłacamy na rachunek tej osoby, która w zeznaniu wykazana jest jako pierwsza, jako podatnik. Kolejne nasze, kolejne pytanie od, pojawia, pojawiło się w rozmowie telefonicznej z osobą, która planuje założyć działalność gospodarczą, ale zrobi to dopiero w drugiej połowie tego roku, a spodziewa się, że w kwietniu będzie musiała opłacić podatek dochodowy od swoich dochodów z pracy. I teraz pyta, co zrobić po zarejestrowaniu działalności. Czy nadal posługiwać się numerem mikrorachunku z numerem PESEL, czy wygenerować nowy mikrorachunek z numerem N I P. Tej odpowiedzi nie znalazłam na stronie Ministerstwa Finansów, ale mm, analizując przepisy, wychodzę z założenia, że skoro ten, który ma zarejestrowaną działalność gospodarczą, prowadzi działalność gospodarczą, musi opłacać swoje podatki na mikrorachunek z N I P, to w sytuacji takiej, gdy rejestrujemy, najpierw mamy rachunek podatkowy z PESEL-em, a potem rejestrujemy działalność gospodarczą, wydaje się logiczne, że powinniśmy wygenerować nowy rachunek, nowy mikrorachunek podatkowy i to na ten mikrorachunek od momentu zarejestrowania działalności gospodarczej odprowadzać nasze podatki. Ten mikrorachunek, który wygenerujemy wcześniej, posługując się numerem PESEL, on nie będzie bezużyteczny. Pewnie przez jakiś czas będzie leżał nieużywany, ale jeżeli tak się zdarzy, że zamkniesz swoją działalność, znów będziesz korzystał z tego mikrorachunku wygenerowanego za pomocą numeru PESEL. Mam nadzieję, że wyczerpująco odpowiedziałam na Wasze pytania. Więcej informacji o mikrorachunkach można znaleźć na stronie w w w kropka podatki kropka gov kropka p l. Zachęcam do zapoznania się z odpowiedziami Ministerstwa Finansów na najczęściej zadawane pytania. Na tej stronie również możecie znaleźć dane kontaktowe, gdzie możecie uzyskać więcej informacji na temat mikrorachunków, jeżeli nie znajdziecie odpowiedzi na swoje pytania na stronie ministerstwa. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na nasze kolejne filmiki.